Polityki niemieckiej.
Nowa Prawica.
Lech Walicki, Kongres Nowej Prawicy. Najpierw tak dwa zdania do tej dyskusji, która się tu odbyła o emigrantach.
Nie, nie, bez dwóch zdań. Proszę o pytanie.
Momencik, sprawa jest istotna. Coraz częściej nam się mówi, że, że mamy jakiś...
Bardzo proszę o pytanie. Mamy mało czasu, a chętnych do zabrania głosu jeszcze sporo.
Dobrze,
Możemy się tak umówić?
to jest jedno zdanie.
A przeciwnie.
Coraz częściej mówi się nam, pan też to powiedział, o mo- moralnym obowiązku. Otóż moralny obowiązek może dotyczyć ludzi, a nie państwa, a oczywistym jest, że, że większość Polaków zdecydowana jest przeciwko temu, żeby przyjmować imigrantów.
A skąd wiesz, że większość?
Jeżeli jest taka wątpliwość, zróbmy może referendum w tej sprawie.
Jakieś badania były opublikowane?
Badania, ponad sześćdziesiąt procent Polaków mówi całkowite nie
Są przeciwni.
O ile Bronisław Komorowski nie będzie układał tych pytań, na pewno frekwencja dopisze i będziemy mieli wymierny efekt.
imigrantom.
To tyle, tyle z zdaniem wstępu. Pytanie mam następujące. Bardzo często w tym programie spierałem się z politykami Platformy Obywatelskiej, że trzeba zlikwidować przymus ubezpieczeń. Wczoraj usłyszałem w radiu, że Platforma Obywatelska zlikwiduje składki na N F Z i ZUS. No i pomyślałem sobie, czy może idioci poszli po rozum do głowy, czy może z nas po raz kolejny robi się idiotów. I oczywiście okazało się to drugie. Pytam pana o to, ponieważ pan to jaśniej zdemaskuje. Jakby to był polityk Platformy Obywatelskiej, to niczego bym się nie dowiedział, a tak to może pan nam to wyjaśni, na czym to właściwie ma polegać.
Tego nikt nie wie. Nawet pytany wczoraj w programie przede mną, w programie w innej konkurencji telewizji, pan były minister Rostowski nie był w stanie tego wytłumaczyć. I mówił,
Uczestnicy wczorajszego kongresu e, też nie bardzo wiedzieli, e, na czym to ma polegać.
tak. I mówił, mówił, że to jest docelowa, że to jest wizja, do której trzeba zmierzać. Na przykład tam pytano to dziesięć, o te dziesięć procent podatku, które ma płacić, więc okazało, że to, że to tylko najbiedniejsi. A, a potem, kiedy pytano o, o, o jaką kwotę chodzi dochodu, nie był w stanie wytłumaczyć.
Od dziesięciu do trzydziestu dziewięciu chyba.
Potem, potem jednak powiedział, że to będzie podatek progresywny, że czy, czy będą następni płacić więcej. Nie ma się czym zajmować.
O, o ile się nie mylę, hasło brzmi tak: zlikwidujemy składki na N F Z i ZUS,
Dobrze, panowie, ale to po programie
Ale
skonsol- skonsolidujemy je.
uzgodnicie, czego nie wiecie.
To tak jakby nędzę
Panie,
budżet, budżet będzie...
i biedę zastąpić
Budżet...
panie pośle, ja mam z kolei pytanie z nieco innej
niedostatkiem.
Przepraszam.
beczki.